Łukasz Szumowski to minister, który nie przestaje odpowiadać na najważniejsze dla wszystkich Polaków pytania. W jednym z ostatnich wywiadów postanowił ujawnić szczegóły na temat gospodarczych planów rządu. To bardzo ważne informacje. Chodzi o sytuację krajowej gospodarki. Mierzy się z bardzo trudnym wrogiem. Wirus SARS-CoV-2 jest wymagającym przeciwnikiem. Minister zdrowia nie ustaje w podejmowaniu decyzji mających na celu ograniczyć rozprzestrzenianie się koronawirusa, teraz jednak wypowiedział się na temat planów innego resortu. Minister udzielił ważnych odpowiedzi, był gościem w programie Roberta Mazurka, a dziennikarz RMF FM postanowił wykorzystać szansę i zapytał ministra o to, jakie plany mają rządzący w stosunku do widma kryzysu gospodarczego w naszym kraju. Będziemy powoli od 19 kwietnia odmrażać, powiedział w rozmowie minister, jednocześnie podkreślając, że wszyscy zdają sobie sprawę, jak wysokie koszty niesie ze sobą ogólnopolska izolacja w czasie kwarantanny. Słowa wypowiedziane przez Łukasza Szumowskiego, ministra, ale także lekarza, mogą być pokrzepiającą informacją, ponieważ daje to nadzieję, iż epidemia w Polsce znajduje się w takim stadium, że istnieje szansa na stopniowe zmniejszanie obostrzeń, bez konieczności popadania w panikę. Dwukropek wiadomo, co myśli także o wyborach Robert Mazurek, goszcząc Łukasza Szumowskiego w swoim porannym programie nie omieszkał poruszyć także sprawy wyborów. Obawa przed tym, iż mogą być one niebezpieczne, jest w społeczeństwie bardzo duża. Czekam na ocenę przez GIS procedury wyborów korespondencyjnych i w tym tygodniu przedstawię swoje rekomendacje. Na pewno są bezpieczniejsze, przecież korzystamy z wysyłkowej formy kontaktu między nami, ale chciałbym znać wszystkie szczegóły, żeby móc wydać takie rekomendacje, stwierdził. 2. Zmiana zdania o maseczkach. Od przyszłego czwartku obowiązkowo będzie trzeba zasłaniać usta oraz nos.
Jeszcze półtora miesiąca temu na antenie RMF FM przekonywał, że maseczki nie chronią przed zakażeniem, teraz odniósł się do swoich słów i je potwierdził, jednak stwierdził, że restrykcja pojawiła się, ponieważ sytuacja uległa zmianie. Wtedy nie mieliśmy wirusa w populacji w takiej ilości jak teraz, coraz więcej go mamy, więc szansa, że my będziemy zarażać innych, jest znacznie większa. Jednocześnie zwrócił się z prośbą, aby maseczki chirurgiczne zostawić dla szpitali, zasłonić się możemy chustką czy szalikiem. Źródło.